Jestem książkarą, ale czasem złapie mnie taki zastój czytelniczy, że przez jakieś 2 tygodnie nie mogę nawet patrzeć na moje półki z książkami, bo po prostu robi mi się niedobrze, a co dopiero czytać. Jestem książkarą, ale nie czytam wszystkich popularnych książek. Przeczytałam chyba tylko pierwszy tom Rodziny Monet. Jestem książkarą, ale nie czytam w każdym wolnym czasie, tylko po prostu jak mi się chce. Jestem książkarą, ale nie potrafiłabym streścić książki, którą przeczytałam miesiąc temu, bo po prostu już nic z niej nie pamiętam. Jestem książkarą, ale praktycznie w ogóle nie czytam romansów. Nie mój gatunek. Jestem książkarą, ale jeżeli książka mi się nie spodoba, to nie potrafię jej nie dokończyć. I tak ją czytam, bo nie potrafię robić DNF-ów. Jestem książkarą, ale czasami nie kończę jakiejś serii, ponieważ trzeba czekać na kolejne części.